Już kiedyś miałem przyjemność testować Alpinę A sto dziesięć, jednak w międzyczasie przeszła ona facelifting, który tak naprawdę nie zmienił zbyt wiele, jednak stał się dobrą okazją do kolejnego sprawdzenia tego jakże fascynującego samochodu. Alpinę A sto dziesięć znamy od dwa tysiące siedemnastego roku. Wróć! Właściwie to znamy ją od sześćdziesięciu lat, od, dokładnie od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, kiedy to zadebiutowało pierwsze wcielenie, będąc lekkim samochodem sportowym, który odnosił liczne sukcesy w rajdach. W dwa tysiące siedemnastym roku A sto dziesięć powróciło w zupełnie nowym, współczesnym już wydaniu. Co istotne, producent zachował koncepcję poprzednika, czyniąc A sto dziesięć lekkim, sportowym samochodem z centralnie umieszczonym silnikiem. Wcześniej testowałem bardziej szaloną odmianę S. Przed liftingiem brakowało jednak takiej bardziej środkowej wersji, wariantu, który oferowałby osiągi S-ki i jednocześnie ko-, wyższy komfort na co dzień. Takie coś dostaliśmy przy okazji liftingu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w postaci wersji G T. Z zewnątrz właściwie niewiele się zmieniło. Nadal mamy do czynienia z małym filigranowym coupe o ponadczasowej stylistyce. Mierzy ono raptem cztery tysiące sto osiemdziesiąt jeden milimetrów długości przy rozstawie osi liczącym dwa tysiące czterysta dziewiętnaście milimetrów. Wariant G T poznamy po napisie na tylnym zderzaku i to by było w zasadzie na tyle. Nadal to ten sam piękny samochód. Z przodu mamy okrągłe podwójne reflektory L E D w stylu retro nawiązujące do przodka, zaś z tyłu smukłe lampy z motywem litery X. Obecny w naszym egzemplarzu limonkowy lakier Vertilo za bagatela dwadzieścia pięć tysięcy czterysta złotych wygląda wręcz obłędnie. Doskonale pasuje do osiemnastocalowych felg w kolorze diamentowej czerni Grand Prix za dwa tysiące trzysta złotych i złotych zacisków hamulcowych. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o nadwozie. Zobaczmy teraz, czym zaskoczy mnie wnętrze. Główną różnicą w poliftowym A sto dziesięć, zwłaszcza w wersji G T, są fotele, które mają być rzekomo bardziej komfortowe. Są to półkubły firmy Sabelt, tak jak było wcześniej. Wykonano je z miękkiej i przyjemnej w dotyku naturalnej skóry. Mają sześciokierunkową regulację oraz opcjonalną funkcję podgrzewania za dwa tysiące dwieście złotych. Kolejną nowością są multimedia, które co prawda dalej wyposażono w siedmiocalowy ekran, jednak ma już lepszą reakcję na dotyk, choć grafiki i ich działanie nadal są lekko przedpotopowe. Na szczęście mamy już Apple CarPlaya i Android Auto, które co prawda poprowadzono po kablu, ale jednak są. Jakość wykończenia również się nie zmieniła. Deskę rozdzielczą obszyto alkantarą, co kosztuje ekstra osiem tysięcy sześćset złotych i nadaje wnętrzu rasowego i bardziej ekskluzywnego charakteru. Alkantarą obszyto też konsolę środkową, zaś na panelach drzwi i na podłokietnikach drzwiowych znajdziemy miękką, przyjemną w dotyku naturalną skórę.
Rażą jednak, y, przełączniki z Dacii czy panel klimatyzacji z poprzedniego Renault Clio. Przed kierowcą znajdziemy natomiast wirtualne zegary w stylowych tubach, działają one płynnie. Bardzo podoba mi się także kierownica wykonana z alkantary z grubym wieńcem, spłaszczona u dołu, odpowiednio wyprofilowana, jak przystało na rasowe auto sportowe. Tu i ówdzie znajdziemy też wstawki z plastiku imitującego włókno węglowe. Z funkcjonalnych udogodnień mamy tak naprawdę tylko półkę, do której dostęp jest utrudniony pod konsolą środkową. Jakieś parę półek z tyłu, jedna zastępująca cup holder, bo cup holdera tutaj nie ma. Mamy też bardzo wygodną akurat półeczkę na telefon, a także opcjonalny pakiet schowków obejmujący schowek pomiędzy fotelami, który jest całkiem obszerny i bardzo przyjemnie wykończony. Wyposażenie jest wystarczające, w zasadzie mamy wszystko to, co niezbędne, a więc tempomat, podstawowe systemy bezpieczeństwa, elektrycznie regulowane szyby, automatyczną klimatyzację, nawigację Bluetooth, dwa wejścia U S B A, czy wreszcie czujniki parkowania z przodu i z tyłu oraz kamerę cofania. Czy w takim samochodzie jest potrzebne coś więcej? Zobaczmy jeszcze, co się kryje pod maską. Zaraz zobaczymy, jaki potwór tam drzemie. A nie, sorry. Tutaj mamy bagażnik, a raczej schowek, który zmieści jakąś płytką podróżną walizkę. Kasku on nie zmieści, bo jest za płytki. Ale to nie wszystko. Mamy przecież schowek z tyłu. Tylny bagażnik, a raczej schowek, jest głębszy, ale również nie grzeszy on pojemnością. Z drugiej strony, po co komu więcej w takim małym sportowym aucie? Najważniejsze jest to, jak ono jeździ. A jeździ wybornie, zresztą sami się przekonacie. Na początek garść suchych liczb. Silnik jeden osiem turbo umieszczony centralnie za naszymi plecami. trzysta koni, rodem z Megane R S, maksymalny moment obrotowy trzysta czterdzieści niutonometrów, siedmiostopniowa dwusprzęgłowa przekładnia E D C, napęd na tył oczywiście. Do tego zaledwie tysiąc sto dziewiętnaście kilo masy własnej, to naprawdę działa na wyobraźnię. Zresztą świadczą o tym osiągi tego samochodu. Czas przyspieszenia od zera do setki cztery i dwie dziesiąte sekundy, coś wspaniałego, coś niesamowitego, czuć to na każdym kroku. Jednostka fajnie mruczy za naszymi plecami, zwłaszcza w trybach sport i track. Track uzyskujemy, gdy przytrzymamy tryb sport dłużej. Wówczas, y, biegi zmieniamy wyłącznie za pomocą manetek i dezaktywuje się E S P.
Dlatego optymalne na co dzień jest normal, a jeśli chcemy się trochę po-, po-, pobawić, to sport. Wówczas też, y, możemy cieszyć się strzałami z układu wydechowego. Jest to aktywny układ wydechowy, seryjny w wersji G T. Podobnie zresztą w S C też otrzymamy seryjny aktywny układ wydechowy. Czujemy się otuleni. Auto tworzy wyjątkową więź z kierowcą. Jest wyjątkowo bezpośrednie w reakcjach. Kusi do złego. Pyk. Może sobie postrzelamy z wydechu. Bardzo fajnie strzela. Jeszcze miałem okazję sprawdzić to w tunelu, to już w ogóle bajka. Układ hamulcowy ma ciekawą charakterystykę, bowiem usztywnia się przy hamowaniu. Pasuje to do, do sportowego samochodu, jednak trzeba się do tego przyzwyczaić. Na co dzień wymaga to przyzwyczajenia. Ale ta redukcja za pomocą manetek jest świetna. Manetki bardzo poręczne, wygodne, optymalnych rozmiarów, aluminiowe. W zasadzie wszystko w tym wnętrzu jest stylowe, podporządkowane minimalizmowi, lekkości, masie jak najniższej. Czy te uchwyty na drzwiach skórzane, one są leciutkie. Czy sama kierownica z alkantary spłaszczona u dołu. Trochę swoją, swoim kształtem przypominać może Megane R S, ma też znacznik na pozycji na godzinie dwunastej, jak przystało na rasowe auto sportowe. Ciekawie wygląda też ten środkowy nawiew, jednak czy jest on funkcjonalny, no dyskutowałbym z tym. Na pewno doceniam to, że mogę telefon sobie tu wsadzić. O, ruszamy. Skrzynia bardzo przyjemnie też szarpie, rasowo, dodaje to autu charakteru. Układ kierowniczy jest niezwykle bezpośredni, działa sztywno, precyzyjnie. Jednocześnie czuć, że auto jest sztywne, jednak nie chce nam powybijać wszystkich zębów na każdym kroku. Da się tym jeździć na daily. Wbrew pozorom Alpine A sto dziesięć G T nie jest wcale paliwożernym autem. Na trasie potrafi wręcz mile zaskoczyć. Przy stu czterdziestu na godzinę na tempomacie podczas jazdy autostradowej spalanie nie przekracza ośmiu litrów na sto kilometrów. Oczywiście uzyskujemy takie wyniki dzięki temu, że auto jest bardzo lekkie, tysiąc sto kilo, do tego czterocylindrowy silnik Megane R S i w efekcie mamy niskie zużycie paliwa. Oczywiście jak korzystamy z możliwości, jakie zapewnia ten samochód, wówczas paliwo dosłownie ucieka w oczach. Bierze się to też stąd, że bak liczy tylko czterdzieści pięć litrów. Oczywiście jest to wszystko podporządkowane jak najniższej masie. Zbiornik paliwa umieszczono z przodu, aby uzyskać jak najlepszy rozkład mas, który w Alpine A sto dziesięć G T wynosi pięćdziesiąt siedem na tył do czterdziestu trzech procent na przód.
Oczywiście Alpina do tanich nie należy. A sto dziesięć G T zaczyna się od trzystu dwudziestu dziewięciu tysięcy, zaś nasz egzemplarz wraz ze wspomnianym lakierem za ponad dwadzieścia pięć tysięcy kosztuje już trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy około. Kosztuje zatem tyle, co jego główny rywal, co w zasadzie jego jedyny rywal w postaci Porsche siedemset osiemnaście Caymana z dwulitrowym bokserem o mocy trzystu koni. Cayman co prawda nie oferuje takich osiągów co Alpina, gdyż jest od niej o dwieście pięćdziesiąt kilo cięższy, jednak ma lepszą prędkość maksymalną. No i oferuje wyższą jakość wykończenia, wyższy poziom, poziom wyrafinowania, a z drugiej strony nie ma tego wyjątkowego stylu, nie ma tego aż tak agresywnego charakteru. Ach, musiałem. Musiałem, coś pięknego, coś wspaniałego. Auto trzyma się w zakrętach jak przyklejone, popro-, bardzo duże rezerwy ma. Jak przystało na samochód centralnie umieszczonym silnikiem, jest doskonale zbalansowana. Świetnie się trzyma w zakrętach. Na autostradzie za to auto nie ma problemów z włączeniem się szybkim do ruchu. Ale wariat z niego. Mały, ale wariat. Coś wspaniałego. Takich aut niedługo nie będzie. Zresztą to jest ostatnia spalinowa Alpina. Kolejne mają już być wyłącznie elektrykami. To tak na marginesie. Przejdziemy teraz w tryb normal, żeby podsumować nasze drugie spotkanie już z Alpiną. Tym razem było lepiej, obyło się bez żadnych przygód. Samochód dostał kilka atutów przy okazji liftingu. Jest równie dobrą zabawką, równie, równie dużo frajdy daje co wersja S. Jednocześnie wersja G T, mam wrażenie, jest trochę bardziej komfortowa na co dzień, choć te zmiany tak naprawdę są bardziej subtelne, bardziej symboliczne niż, y, rzeczywiście mają charakter obiektywny.